Tak, tutaj od tej strony chyba będzie najszybciej podjechać. Tu będzie można było sobie zaparkować. O, i mamy tutaj dostęp do herbaciarni. Teraz zmierzam na wieżę. O, chyba dojeżdżam do miejsca, z którego już trzeba będzie targać. W sumie niedaleko od herbaciarni, ale zobaczmy, czy to tu. Wygląda na to, że tu jest jakieś wzgórze. Być może to tutaj jest ta wieża. Aczkolwiek może tak nie być. Bardzo bym chciał, żeby to było tu. No, to wróciłem sobie do takiego miejsca tutaj. To chyba niedaleko jest. Zapytam się tutaj państwa, czy oni mają jakieś pojęcie, gdzie ta wieża jest w ogóle. Dzień dobry pani. Czy tędy dojdę na wieżę?
Jest? Dojdzie pan?
A czy to jest daleko?
No tak, jak na pana to pan w 10 minut zaleci.
10 minut, czyli to jest jakieś 1,5 kilometra tak naprawdę.
15, no.
Kilometr około.
No to tak może być.
Wow.
Tylko że wie pan, my bierzymy swoją miarą.
Nie?
Ale my schodzimy ile, Leszek? Z 15?
10 minut.
No nie wiem, z 15.
Tak.
To pan, jak pan biegi włączy trójkę, to pan zaleci.
Tak, ja się tak pytam, bo my mamy tam sprzęt po prostu przetransportować za tydzień i dlatego tak robię rekonesans, a trochę tego będzie. I tak się zastanawiam, czy tam w ogóle wjadę samochodem, ale ten kamień...
A nie, już tu jest, nie radzę.
To ten kamień już mnie No, to jest moja terenówka.
Terenówkę pan ma? Ten? Tak? Nie, nie.
<laughs>
Niech pan nie próbuje, bo już się pan tu zawiesi.
No ale to nie.
Nie, tu już miskę olejową zostawię, także nie ma opcji.
No oczywiście.
No dobrze, to ja się przejdę, dziękuję państwu.
Ale no to pan przyjdzie. Zależy, gdzie chcecie tam ten sprzęt zostawić, bo na wieży to nie.
Na samą wieżę, na samą wieżę.
No ale to na wieży, ale to od razu zamontujecie, bo wam rozmontuje.
Będziemy montować, no ponieważ jest wydarzenie takie kulturalne.
Aha.
A to w związku z tym wydarzeniem.
Tak, za tydzień będzie takie czytanie.
No my niestety, my musimy wyjechać już.
No, będziemy oświetlenie tam robić.
No wiemy, no wiem, no tak, no to, no nie, tu tam wam nikt nie podbierze chyba, no ja nie wiem, tu penerstwa chyba nie ma, które by się pchało na górę.
Muszę wózek jakiś. Nie, nie, wie pani, to akurat z tym nie ma problemu, bo my będziemy tego wszystkiego pilnować. Także my tam będziemy z obsługą.
No to co? Z namiotem czy co?
Tylko po prostu... Nie, nie, no będziemy musieli to zebrać po prostu od razu. Dlatego ja tak po prostu muszę jakiś taki zapas czasowy ustawić.
Nie, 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 no pan, jak pan ma dobre chody, to naprawdę można 10, jak pan poleci, to 10 minut
15 minut jest pan przy wieży.
Dobrze, to gaszę auto, odstawię na bok.
będzie pan i 60 ile stopni teraz 68 stopni do góry, na wierzchu.
O kurczę.
Ale tylko
No tak zgodnie z zaleceniami państwa idę sobie na górę. Zobaczymy, ile mi to czasu zajmie. No tu rzeczywiście wjechanie byłoby niemożliwe. Zobaczymy, jak to będzie tam na górze wyglądać. No, tu się robi pod górkę. Kawałeczek, zobaczymy, jak będzie wyżej. Mamy to. No trzeba przyznać, miejsce bardzo ładne. Idę na górę.
To czytanie chyba będzie gdzieś tu. Cholera. Trochę.